Andrzej Duda jest słabym prezydentem.
Andrzej Duda es un presidente débil.
Czy to jest tak, że mądrzy rządzą głupimi, czy tylko głupi rządzą tak samo głupimi?
To jest ogromny problem. Wymiar sprawiedliwości wymaga zmian, bo nie może być tak, że człowiek, który założył stronę internetową krytykującą prezydenta, myślę tutaj antykomor.pl, idzie do więzienia, jest szykanowany, aresztowany, skazany.